Witam Cię, drogi przyjacielu, na moim kanale Życie w Wierze. Dzisiaj chciałbym zainicjować troszkę nową koncepcję na tym kanale. Będzie to wtorkowe studium Słowa. Wtorkowe studium Słowa to spotkanie z Biblią, w której będziemy studiowali, ja będę odkrywał razem z Tobą, jeżeli oczywiście do mnie dołączysz, pewne prawdy z Biblii, które mają wpływ bardzo duży na nasze życie. Myślę, że Biblia w naszym życiu to jest pokarm z nieba. Zresztą tak Jezus powiedział, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które wychodzi z ust Bożych. Więc Bóg chce, żebyś zaczął żyć słowem. Słowo to nie jest tylko pokarm, który otrzymujesz raz w tygodniu, w niedzielę, kiedy jesteś na nabożeństwie czy na mszy. Jeżeli miałbyś się karmić tylko raz w tygodniu, mając tylko raz w tygodniu śniadanie, a tak to by przez cały tydzień nic nie jesz, to myślę, że stałbyś się fizycznie słaby. I tak samo wygląda życie ludzi, duchowe życie ludzi, którzy nie karmią się słowem. Oni są słabi, są po prostu takim łatwym żerem dla diabła. Bardzo łatwo ich pokonać, bardzo łatwo ich zniszczyć, bardzo łatwo im jest ich zwieść, bo jeśli nie znasz słowa, to nie wiesz, co jest prawdą, a co jest kłamstwem. A więc diabeł zrobi wszystko, żebyś nie znał słowa. Diabeł zrobił wszystko i robił wszystko, żeby ludzie nie czytali Biblii. Ale z kolei Bóg robi wszystko, aby ludzi zachęcić do poznawania Jego słowa. Dlatego też chcę dzisiaj Ciebie zachęcić do tego, żebyś dołączył do mnie w każdy wtorek. Będę miał takie krótkie, myślę między piętnaście a dwadzieścia minut rozważanie ze słowa jakiegoś tematu i myślę, że to będzie miało wpływ na Twoje życie, więc zachęcam Ciebie. Chcę, chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć o mojej podróży ze słowem. W zasadzie to czterdzieści lat jestem chrześcijaninem i od czterdziestu lat jestem studentem słowa. Tak mogę powiedzieć o sobie. Jestem studentem słowa. Inaczej mówiąc, jestem naśladowcą Jezusa od czterdziestu lat. Od czterdziestu lat. Jestem uczniem Jezusa. Jeżeli jesteś uczniem Jezusa, to też jesteś studentem słowa. Przynajmniej to powinno iść w parze. Nie można być chrześcijaninem i, i nie znać Biblii. A więc te dwie rzeczy się kłócą z sobą. Wiesz, w moim przypadku było tak, że do, do dwudziestego drugiego roku życia byłem tak zwanym wierzącym niepraktykującym. Ca, ca, cała moja wiara polegała na tym, że wierzyłem, że gdzieś w niebie jest Bóg. Ale tak naprawdę go nie znałem, nie miałem relacji z nim. W ogóle nie znałem Biblii, nie modliłem się, to, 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 nie był, to, to nie były moje pragnienia w ogóle, nie miałem takich pragnień. Nie miałem pragnienia, aby poznawać Boga, nie miałem pragnienia, aby się modlić, nie miałem pragnienia, aby szukać Jego bliskości, po prostu byłem nienawrócony. Mój duch był martwy.
Mój duch był martwy. Ja byłem umarły duchowo przez moje grzechy, przez moje upadki. I, i jako że mój duch był martwy, to również nie było tego pragnienia czytania Biblii, nie było pragnienia studiowania Słowa, bo to wszystko wypływa z ducha. Jeżeli duch jest martwy, to nie masz żadnych duchowych pragnień. Jesteś po prostu tylko cielesnym, cielesnym, martwym człowiekiem. Więc tak wyglądało ze mną. Kiedy nawróciłem się, e, tak jak powiedziałem, miałem wtedy dwadzieścia dwa lata i e, zaraz po nawróceniu, zaraz po nawróceniu, dwa tygodnie później zostałem ochrzczony Duchem Świętym. I myślę, że to był przełom. Bo kiedy zostałem ochrzczony Duchem Świętym, zacząłem w końcu rozumieć Biblię. I, i, i pojawiło się też pragnienie, aby, aby poznawać Słowo, aby studiować Słowo. Kiedy byłem na etapie nawracania, dwóch moich przyjaciół, hipisów, z którymi kiedyś grałem w blues rockowej kapeli, oni zaczęli opowiadać mi o Jezusie, zaczęli mi opowiadać o cudach, które Jezus czyni, zaczęli mi mówić o ludziach uwolnionych z mocy demonicznej. I wiesz, kiedy ja to wszystko słyszałem, <laughs> mówiłem, wiesz co, ja w te rzeczy nie wierzę, cuda to już się skończyły wraz z pierwszymi apostołami, kiedy oni umarli, to cuda też się skończyły. Przynajmniej takie było moje myślenie o Bogu, ja go zupełnie nie znałem. I oni wtedy podarowali mi Biblię i ona działała na mnie jak, jak środek usypiający. Wystarczyło, że czytałem dwa, trzy wersety i po prostu totalnie odjeżdżałem. Ja, ja nie trafiała w ogóle do mnie Biblia. I w zasadzie to zaraz potem, jak się nawróciłem, to pierwsza Biblia, którą zacząłem czytać, to był komiks, Nowy Testament w formie obrazkowej, taki komiks dla dzieci. Ja byłem wychowany, jestem tym pokoleniem, które był wychowany na komiksach, a więc on, ten komiks z Ewangelii i Dziejów Apostolskich, on do mnie trafiał, przemawiał do mnie ten komiks. I to była pierwsza Biblia. I potem dwa tygodnie później zostałem ochrzczony Duchem Świętym. Kiedy Duch Święty na mnie zstąpił, mówiłem innymi językami prawie pół godziny. Potem wróciłem do domu, wieczorem otworzyłem swoje usta i byłem ciekawy, czy mogę dalej modlić się innymi językami. I okazało się, że to jest, to jest we mnie, mogę dalej się modlić innymi językami. A więc zaraz potem, jak, jak, jak zostałem ochrzczony Duchem Świętym, wieczorem otworzyłem Biblię i nagle ta Biblia stała się zupełnie nową księgą, zupełnie jakby nowym tekstem. Wcześniej to był tekst, który mnie usypiał, ale kiedy zacząłem czytać Biblię z Duchem Świętym, bo On już był we mnie, On mi pomagał, On, On mnie wprowadzał w poznanie prawdy, więc kiedy zacząłem czytać Pismo Święte z Duchem Świętym, to ono ożyło, po prostu stało się dla mnie księgą życia. Stało się dla mnie taką żywą pochodnią, która zaczęła we mnie e, płonąć w środku i rozpalać mnie, po prostu da, dając jakieś światło dla mojego życia. To było niesamowite, że kiedy zacząłem czytać Biblię, mnie tak wciągnęło słowo, że czytałem przez dwie, może nawet trzy godziny i wiem, to pamiętam do dzisiaj, że kiedy zacząłem czytać Biblię, zacząłem czytać Ewangelię, płakałem, płakałem jak dziecko, łzy płynęły na, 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 na karty Pisma Świętego, tak bardzo przemawiał, to słowo przemawiało do mnie i to było niesamowite. Ale okazało się, Że nawróciłem się w lutym, a w kwietniu zabrano mnie do armii. Zostałem zabrany do, do wojska. Wtedy w Polsce była jeszcze zasadnicza służba wojskowa. A tak się pokombino-, po-, pokomplikowało w moim życiu, że, że zabrano mnie ze studiów do wojska. Ja miałem tam jakieś... Nie, ta, ta uczelnia miała nieuregulowane jakieś kwestie z W K U i zostałem zabrany do wojska. Zresztą to był powód, dla którego się nawróciłem, bo próbowałem uciekać od wojska i koledzy mi powiedzieli, że kiedy przyjdę do Boga i kiedy odwiedzę ich w kościele, będą się o mnie modlili i Bóg mi pomoże. Okazało się, że owszem, Bóg przyszedł i zmienił moje życie, ale nie wybawił mnie od wojska. I to myślę, że było dobre. Dlaczego to było dobre? Bo kiedy poszedłem do wojska, w zasadzie jedną rzeczą, którą chciałem mieć w wojsku, to chciałem mieć Nowy Testament. I przemyciłem mały, taki malutki Nowy Testament, który byłem w stanie nawet ukryć w ręce. Więc ten Nowy Testament przemyciłem do wojska i to była, to był pierwszy Nowy Testament, który miałem w wojsku i czytałem go w każdej wolnej chwili. Był nawet, był taki czas, nawet, a często miałem karę w wojsku, a więc pracowałem w chlewni, czasami musiałem opróżniać takie duże, duże betonowe śmietniki. Ja chowałem się w tych śmietnikach, otwierałem Nowy Testament i czytałem Nowy Testament w śmietniku i pod moimi nogami przebiegały szczury, dosłownie szczury, ale wiedziałem, że jak jestem schowany w tym, w tym bunk-, w tym bunkrze, w tym śmietniku betonowym, to tam nikt nie będzie widział. A więc ja wykorzystywałem każdy moment, aby czytać Pismo Święte. Po prostu pokochałem Słowo Boże. Ja, ja myślę, że nie można kochać Boga i nie kochać Pisma Świętego. I, i to, to był mój początek. To był mój początek. I dwie ważne rzeczy, które chciałem powiedzieć. Po pierwsze to to, że kiedy zostałem ochrzczony Duchem Świętym, zacząłem rozumieć Biblię. Już nie czytałem tej Biblii tylko po ludzku. Nie próbowałem zrozumieć jej w oparciu o ludzkie nauki albo ludzkie komentarze, ale mogłem ją rozumieć dzięki Duchowi Świętemu, który mieszkał we mnie. To było bardzo ważne dla mnie. Kiedy byłem w wojsku, nie miałem żadnych innych książek. Nie miałem żadnej literatury chrześcijańskiej. Miałem tylko Ducha Świętego, który mieszkał we mnie i miałem ten mały Nowy Testament. Dopiero później, kiedy już były możliwe odwiedziny, przywieziono mi całą pismo, całe Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu, ale na początku miałem Nowy Testament. I w ten sposób poznawałem Biblię z Duchem Świętym. Modliłem się: Ojcze w niebie, dziękuję Ci, że Duch Święty jest we mnie. A teraz proszę, Duchu Święty, pozwól mi zrozumieć te rzeczy, których nie rozumiem, te rzeczy, które są trudne dla mnie. I kiedy zacząłem czytać Biblię, Duch Święty mi pozwalał rozumieć różne trudne kwestie. I, i, i to, to było też ważne, że nie byłem w jakiś sposób ukształtowany przez ludzkie nauki. <laughs> Można powiedzieć, że byłem taką czystą tablicą. Nie byłem ukształtowany przez te czy inne jakieś koncepcje teologiczne.
Ale miałem Pismo Święte i ja je odkrywałem. Ja je czytałem pierwszy raz w życiu. Do dwudziestego drugiego roku życia w moim domu nigdy nie było Biblii. Moi rodzice nie czytali Pisma Świętego. W domu mieliśmy tylko mm, książeczkę do nabożeństwa, tak zwany katechizm. I, i, i tam tylko były jakieś fragmenty Pisma Świętego. Ale kiedy zacząłem czytać Pismo Święte, to Duch Święty zaczął mi odkrywać przede mną Boże Słowo i zacząłem je rozumieć. Mam tutaj so-, przed sobą kilka tłumaczeń. Wiecie, niektórzy ludzie mówią, wiesz co, to tłumaczenie jest złe, powinieneś czytać tamto. Ja, ja pamiętam, kiedy ja nawróciłem się, niektórzy ludzie, jak widzieli w moim ręku Biblię Warszawską, tutaj jest jedna z tych Biblii, chyba to jest ta, e, nie, to jest ta, to jest Biblia Warszawska. I ja, ja się wychowałem na tej Biblii, można powiedzieć duchowo, wzrastałem, poznając Pismo Święte, czytając Biblię Warszawską. I czasami ktoś widział tą Biblię, tam nie było imprimatum papieża i, i, i on mówi, nie, nie, to, to nie jest właściwe Pismo Święte, to właściwe to jest to katolickie. Wiesz co, ja ci powiem tak, czytaj co chcesz. Czy to jest katolickie, czy to jest protestanckie, czy to jest prawosławne, czytaj cokolwiek. Czy to jest Biblia Gdańska, Biblia Gdańska będzie trudna, bo to jest z szesnastego wieku, a więc nie zrozumiesz niektórych słów. Najlepsze są współczesne tłumaczenia. Ja dzisiaj korzystam z tłumaczenia S M P, to jest tłumaczenie Ligi Biblijnej, wydane przez Piotra Zarembę i, i, i to jest współczesne tłumaczenie. Wiesz, to jest nieważne, jaką Biblię używasz. Ja, ja też mam aplikację YouVersion i w aplikacji YouVersion mam tam wiele różnych tłumaczeń. Dzisiaj jest dostępnych wiele, wiele, wiele tłumaczeń. Ja jako kaznodzieja, jako nauczyciel Biblii bardzo często też ko- korzystam z interlinearnego tłumaczenia Biblii, czyli sprawdzam, jak to było po grecku, jak to było po hebrajsku. Mam możliwość sprawdzić każde słowo, znaczenie każdego słowa, więc kiedy przygotowuję kazania, zazwyczaj staram się porównać to tłumaczenie z innymi tłumaczeniami. Potem wracam do oryginałów, do Biblii greckiej i sprawdzam, jak to było w oryginale, taki przekład dosłowny. I, i w ten sposób zaczynam taki rozumieć cały szeroki kontekst. To jest bardzo ważne. Ale jakkolwiek, czy czytasz takie tłumaczenie, czy inne tłumaczenie, ważne, żebyś zaczął czytać. A teraz chciałbym paroma rzeczami cię, się podzielić z, Bo- z Bożego Słowa. Wierzę, że to cię też zachęci do tego, aby czytać Biblię, aby, aby odkrywać ze mną Boże Słowo. Jeżeli chcesz dołączyć, to będziemy różne tematy poruszali. Na, w następnym moim podcaście będę chciał mówić na temat modlitwy. Uważam, że modlitwa to jedna, to jeden z najważniejszych tematów Biblii. I będę chciał pokazać ci, jak modlić się według wzoru przybytku, który Mojżesz otrzymał od Boga na górze Synaj. To jest niesamowite, bo ta modlitwa jest, jest niesamowicie skuteczna, efektywna i przynosi ogromne korzyści. Przynajmniej dla mnie, ja doświadczyłem już, jakie błogosławieństwo ona przynosi w moim życiu. Więc będę chciał o tym mówić za tydzień, we wtorek. Ale teraz chciałbym, żebyśmy jeszcze przez moment wrócili do Bożego Słowa. Wiesz, kiedy czytasz Pismo Święte, to możesz zobaczyć, że Uczniów Jezusa po raz pierwszy nazwano chrześcijanami w Antiochii. Ale wszędzie na początku, kiedy czytamy Dzieje Apostolskie, kiedy czytamy Ewangelię, to mówimy o tych wierzących jako o uczniach. Ja, ja, ja myślę, że każdy uczeń powinien mieć jakąś księgę, powinien mieć jakąś lekturę, którą czyta. E, oczywiście wtedy, kiedy oni chodzili z Jezusem, to oni mieli możliwość słuchać bezpośrednio Słowa Bożego, słuchać e, nauczania o Bożym Królestwie od Jezusa, ale później potrzebowali listów, potrzebowali przekazów Ewangelii. I to, to te, te pierwsze, to pierwsze Pismo Święte, z którego korzystali chrześcijanie, to był Stary Testament, to były wszystkie księgi Starego Testamentu, to była Tora, to były psalmy, to były przypowieści, to były księgi prorocze. I to, ta, ten Stary Testament to była Biblia pierwszych chrześcijan, plus potem Ewangelie, potem listy apostołów, które oni przekazywali i w końcu na, na końcu mamy objawienie Jana, które, które możemy znaleźć w Biblii. A więc to, to była pierwsza, pierwsza Biblia pierwszych chrześcijan. I możemy zobaczyć, że, że uczniowie Jezusa to byli ci, których nazwano chrześcijanami. Powiedziałem to już wcześniej. I teraz dla, dlaczego to jest ważne? Dlatego, że kiedy naśladujesz Jezusa, a Jezusa już nie ma pośród nas, jest w niebie, to potrzebujesz słyszeć Jego słowo, potrzebujesz znać Jego, Jego nauczanie. Nie możesz naśladować Jezusa, jeżeli nie znasz Jego nauki. A więc popatrzmy teraz na Ewangelię Jana. Jezus opowiedział przypowieść o pasterzu i o owcach. Ewangelia Jana, dziesiąty rozdział. I tutaj czytamy, e, przeczytam trzy wersety. Ewangelia Jana, dziesiąty rozdział, trzeci werset. Jezus opow- opowiedział przypowieść o pasterzu i o owcach. I mówi dalej tak. Temu odźwierny otwiera pasterzowi, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A gdy wypuści wszystkie swoje owce, idzie przed nimi, one zaś idą za nim, bo znają jego głos. Widzisz, nie możesz powiedzieć, że Jezus jest twoim pasterzem, że Jezus jest twoim Panem, że Jezus jest twoim Zbawicielem, że ty jesteś chrześcijaninem, jeśli ty nie znasz głosu Pana. Musisz znać głos pasterza. Mogę powiedzieć o sobie, że do dwudziestego drugiego roku życia ja nie byłem chrześcijaninem. Ja byłem ochrzczony w wodzie jako noworodek. Potem chodziłem do kościoła, byłem tam na lekcjach religii, ale tak naprawdę ja nie znałem głosu pasterza. Ja, ja, ja nie słyszałem tego, co mówił Jezus. Jezus przemawia do nas ze słowa. A więc tu jest napisane wyraźnie, że musisz znać głos Pana. Za obcym jednak oni, one nie pójdą, raczej uciekną od niego, ponieważ nie znają głosu obcych. Jezus opowiedział im tą przypowieść, lecz oni nie pojęli jej znaczenia. Wiesz, myślę, że dzisiaj jest podobnie. Ludzie czytają przypowieści Jezusa, czytają Ewangelię, czytają jakieś fragmenty listów i nie rozumieją tego, co czytają. Dlaczego? Dlatego, że nie są Jego owcami. Musisz stać się owcem, owcą Pana, musisz nawrócić się, musisz przyjąć Jezusa jako Zbawiciela. Potrzebujesz Ducha Świętego, tak jak ja, ja go potrzebowałem, abyś zaczął rozumieć to, co mówi do ciebie Bóg przez Słowo. I to jest bardzo ważne. Dalej Jezus mówi w Ewangelii Jana. Zachęcam cię ze mną, jeżeli możesz otworzyć Ewangelię Jana, to jest czternasty rozdział. Jezus mówi tutaj tak, w czternastym rozdziale, rozdziale Ewangelii Jana, jeśli darzycie mnie miłością, będziecie wypełniać moje przykazania. I tu widzisz coś, co jest bardzo ważne. Ludzie w życiu są motywowani zwykle dwoma rzeczami. Jedna to jest miłość, a druga to jest strach. Nie możesz czytać Biblii ze strachu. Nie można kogoś zmusić do czytania Biblii, wywierając na niego jakąś presję i, i próbując go straszyć. Nie wiem, piekłem czy czymkolwiek innym, to jest bez sensu. Jedyny powód, dla którego czytam Biblię, to jest miłość. Jezus mówi, jeżeli darzysz mnie miłością, to będziesz wypełniał moje przykazania. I widzisz, jeżeli chcesz naprawdę wypełnić przykazania, musisz je znać. Nie, nie, nie możesz wypełnić przykazań, jeśli je nie znasz. Jeżeli ich nie znasz, potrzebujesz je znać. Więc muszę znać słowa Jezusa. Jakie przykazanie dał nam Jezus? Co On mówił? Czy, jak On chce, żebym żyła? Więc to jest bardzo ważne. Dalej, czternasty rozdział Ewangelii Jana, dwudziesty pierwszy werset. Jezus mówi tak. Ten, kto zna moje przykazania i wypełnia je, jest człowiekiem, który mnie kocha. Muszę znać Jego przykazania, potem muszę je wypełniać i wtedy mogę powiedzieć, że kocham Jezusa. Nie mów mi, że kochasz Jezusa. Jeżeli chodzisz do kościoła raz w tygodniu i jedyny kontakt z Biblią i z Pismem Świętym jest wtedy, kiedy słyszysz jakiś fragment Biblii, a przez cały tydzień nie karmisz się Słowem, nie, nie znasz Słowa Jezusa. Jesteś tak łatwym żerem dla diabła szatana, który będzie próbował cię zwieść i, i okłamać. Wiesz, pamiętam jak, jak świadkowie Jehowy przychodzili do mnie kiedyś, zawsze moi rodzice ich nie wpuszczali, ale potem jak ja się nawróciłem, chętnie ich zapraszałem i rozmawiałem z nimi. I, i, i bardzo szybko się przekonałem, że ludzie, którzy nie znają Pisma Świętego, mogą być bardzo łatwym żerem dla świadków, albo inaczej, mogą być oszukani, zwiedzeni, okłamani przez świadków Jehowy, dlatego nie znają Biblii. Ale kiedy znasz Biblię i masz Ducha Świętego, wtedy będziesz chętnie rozmawiał o Bożym Słowie i nie będziesz uciekał przed rozmowami na temat Bożego Słowa. Więc Jezus mówi, że ten, kto zna Słowo i kto wypełnia Jego przykazań, przykazania, to ten go kocha. I zobacz, co Jezus mówi dalej, jaka tu jest niesamowita obietnica. Tego z kolei, który mnie kocha, miłością otoczy mój Ojciec. I ja będę go kochał i objawię mu samego siebie. Wow, to jest naprawdę niesamowita obietnica. Zobacz, jakie niesamowite korzyści. To, to jest też klucz do Bożej obecności. Zobacz, mówi tutaj, Ojciec otoczy go swoją miłością.
Miłością otoczy mój Ojciec. I mówi Jezus, i objawię mu samego siebie. A więc kiedy, kiedy zaczynasz kochać Słowo, to przychodzi objawienie, przychodzi zrozumienie. Bóg objawia siebie w Bożym Słowie. Apostoł Paweł modlił się o Efezjan: Boże, daj im ducha mądrości i objawienia, aby mogli poznać Jezusa. A więc kiedy otrzymuję ducha mądrości i objawienia i zaczynam czytać Biblię, zaczynam poznawać Jezusa. Jezus mi się objawia. On się objawia w Słowie. Wiesz, że Jezus był Słowem, który był u Boga? Jeszcze zanim świat powstał, On był u Boga. A potem Słowo stało się ciałem i zamieszkało pośród nas. A więc kiedy masz spotkanie ze Słowem, to masz spotkanie z Jezusem. Kiedyś to Słowo było ciałem, Jezus w ciele był pośród nas. Teraz Jezus jest w niebie, ale On jest z tobą, On jest blisko ciebie. On ci się objawia, kiedy masz społeczność ze Słowem. Wtedy masz społeczność z Jezusem. Nie mów mi, że jesteś chrześcijaninem i nie znasz Biblii, nie czytasz Biblii, nie kochasz Biblii, nie wypełniasz słowa i przykazań Jezusa. Potrzebujesz nauczyć się trwać w Słowie, bo kiedy trwasz w Słowie, to trwasz w Jezusie. Jeszcze jedną rzecz ci chciałbym na koniec przeczytać. To jest list do Efezjan, nauczanie apostoła Pawła. To jest też niesamowite. Apostoł Paweł w liście do Efezjan, zaraz to odnajdę, piąty rozdział, dwudziesty piąty werset mówi tak. <clears throat> Mężowie natomiast kochajcie swoje żony, tak jak Chrystus ukochał Kościół. Jezus, Jezus ukochał Kościół i zobacz, co dalej Paweł mówi. On wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić po oczyszczeniu kąpielą wodną przez słowo i chciał przez to przygotować sobie Kościół godny chwały, bez plamy, zmarszczki lub czegoś w tym rodzaju, ale święty i niczym nieskalany. I teraz szybko przez chwilę pomyśl o tym, co tutaj mówi apostoł Paweł. On odnosi relację męż, mę, męża do żony do relacji Jezusa do Kościoła. A więc Jezus jest oblubieńcem, a Kościół jest oblubienicą. I pierwsza rzecz, którą widzisz, to to, że Jezus kocha Kościół, kocha oblubienicę. Co dalej robi Jezus po tym, jak, jak go przyjmujemy jako Pana i Zbawiciela? Jest napisane, że On chce uświęcić nas po oczyszczeniu przez kąpiel wodną w Słowie. <laughs> Kiedy jesteś w Słowie, kiedy trwasz w Słowie, kiedy zanurzasz się w Słowie, to tak jakbyś się zanurzał w wodzie, jakbyś się kąpał, jakbyś się po prostu obmywał. Jezus obmywa nas albo oczyszcza nas przez kąpiel wodną w Słowie. A więc jeżeli nie, nie myjesz się, to będziesz brudny. Jeśli nie myjesz się, to będziesz śmierdział. Jeśli nie myjesz się, to będziesz odpychający. Widzisz, i to jest właśnie to, co robi Słowo. Kiedy my oczyszczamy się, kiedy zanurzamy się, kiedy myjemy się w Słowie, to stajemy się pachnący, stajemy się bardziej uprzejmi, zaczynamy mieć lepsze relacje z ludźmi.
I czytamy tutaj, że Jezus przez tą kąpiel wodną, przez to oczyszczenie w Słowie, chciał przez to przygotować sobie Kościół godny chwały, bez plamy i zmarszczek lub czegoś w tym rodzaju, ale święty i niczym nieskalany. Widzisz, jeżeli w naszym kraju ludzie nie kąpią się w Słowie, nie obmywają się, ma, myją się raz w tygodniu i to tak tylko troszeczkę chlapią się wodą w niedzielę na mszy, to po prostu mamy brudny Kościół, mamy śmierdzący Kościół, mamy Kościół pogrążony w grzechu, mamy Kościół, który jest skalany. A tutaj jest napisane, że, że Jezus chce, żeby jego oblubienica była bez plamy, bez zmarszczek, bez czegoś w tym rodzaju. A więc Bóg chce przygotować oblubienicę, aby, a oblubienica jest ciałem Chrystusa, aby oblubienica była odpowiednia dla głowy. A więc Bóg chce, żeby nasze ciało było odpowiednich wymiarów w stosunku do głowy, a więc żebyśmy byli odpowiedni dla Jezusa, odpowiednią oblubienicą dla Jezusa. Mam nadzieję, że to rozumiesz. Jestem podekscytowany <laughs> tym, kiedy, kiedy mówię o Jezusie, o Jego Słowie, a więc wybacz za, za tą ekscytację. Zakończę ostatnim fragmentem, list do Rzymian. Bardzo fajne miejsce, list do Rzymian, bardzo często jest on cytowany w Kościele. Rzymian dwunasty rozdział i werset drugi. I tutaj czytamy o tym w Biblii Warszawskiej, jest napisane: przemieńcie się, się przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest Bożą wolą, co jest dobre, miłe i doskonałe. A w tym tłumaczeniu, które, z którego ja korzystam teraz, dwunasty rozdział, drugi werset brzmi tak. Nie podporządkowujcie się wzorcom tego wieku, niech was przeobraża nowy sposób myślenia, abyście potrafili rozpoznać, co jest Bożą wolą, co jest dobre, co jest przyjemne i doskonałe. Człowiek potrzebuje przeobrażenia, przemiany. I ta przemiana następuje przez odnowienie sposobu myślenia. To, jak człowiek myśli, takim jest. Jeśli zaczynasz myśleć w Boży sposób, to zaczniesz żyć w Boży sposób. Jeśli zostajesz przemieniony przez Boże Słowo, to twoje myśli będą podążały za tym, co w górze i będziesz myślał o tym, co w górze. Ale jeśli ciągle patrzysz na telewizję, jeśli ciągle jesteś na YouTubie i oglądasz bzdury, jeżeli wchodzisz w jakieś gry komputerowe, jeśli czytasz arlekiny, czy nie wiem, co tam dzisiaj się czyta, to ty będziesz myślał o tym, za czym podąża twój umysł. I twoje życie będzie dokładnie takie, jak twoje myśli. A więc będziesz żył tak, jak żyje ten świat. Dlatego tu jest napisane wyraźnie, nie podporządkujcie się wzorcom tego wieku. Nie chcę żyć według wzorców, wzorców tego wieku. Wiesz, te wzorce się zmieniają. To, co kiedyś było wzorcem, dzisiaj już nie jest wzorcem. Dzisiaj standardy się jeszcze bardziej obniżyły. Ale jeżeli przemieniamy się przez odnowienie umysłu, kiedy trwamy w Słowie, kiedy jesteśmy zanurzeni w Słowie, kiedy kąpiemy się w Bożym Słowie, to zaczynamy rozróżniać, co jest dobre, a co jest złe. Zaczynamy wiedzieć, co jest Bożą wolą, co jest dobre, co jest doskonałe, co, co jest miłe Bogu.
I nie idę za tymi wzorcami, zaczynam iść za Bogiem, a On zaczyna błogosławić moje życie i zaczynam doświadczać niesamowitych korzyści, które wypływają z trwania w Jezusie. I to jest dokładnie to, co Bóg chce, aby miało miejsce w twoim życiu, żebyś był błogosławiony, żebyś doświadczył niesamowitych obietnic Bożych. Powiem ci dzisiaj, że mamy siedem tysięcy obietnic Bożych i, i na pewno dla ciebie Bóg ma kilka. A więc kiedy będziesz razem ze mną w tym studium, wtorkowym studium Słowa, to będziemy odkrywali różne obietnice, będziemy poznawali Jezusa i wierzę, że w ten sposób będziesz coraz bardziej błogosławiony. A więc zachęcam cię, co wtorek mamy wtorkowe studium Biblii i wtorkowe studium Słowa i, i zachęcam cię, żebyś był razem ze mną i, i żebyś odkrywał Boga w Biblii. Do zobaczenia. Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o różnych materiałach, które będę wrzucał na moim kanale, to zachęcam cię do subskrypcji, ale również do komentarzy, takich jakichś pozytywnych. I zachęcam cię, żebyś to udostępniał znajomym, którzy na pewno potrzebują poznać Jezusa. Dlatego, że życie wieczne jest przez to, że poznajemy Boga i tego, którego On posłał, Chrystusa Jezusa. Do zobaczenia za tydzień.